Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ukochany nie chce przywieźć Rosati do Polski. Zaledwie miesiące po porodzie Weronika Rosati, trzydzieści cztery lat, wraz z córeczką L Biet chce wraca do Polski. Niestety, jej ukochany Robert Śmigielski, pięćdziesiąt dwa lat, nie pali się do zorganizowania swoim kobietom powrotnej podróży Y. Rosati U kreska od ponad dwóch miesięcy jest w Los Angeles. Aktorka ma powoli do samotności i zasugerowała Śmigielskiemu, by przyleciał po niej i ich córeczk. Długa, samotna podróż kreska z dzieckiem jest jednak ponad jej siły, dlatego bardzo zale kreska a bo jej na towarzystwie Roberta. Niestety plan aktorki z P B Z B na niczym. Robert ma bardzo napity grafiki du kreska o zaplanowanych operacji. Weronika jest z ba, kreska e on kreska e je tylko prac. Rozumie, kreska e musi zarabia na rodzin, ale uwa kreska a, kreska e jej powrót do Polski jest wa kreska niejszy. Zasugerowała nawet, by znalazł zastępstwo, bo klinika bez niego się nie zawali. Mimo próbę nie uda się go, T G N do U S A zdradza faktowi osoba z otoczenia aktorki. Dla jej córeczki taka sytuacja wbrew pozorom jest lepsza. Dziewczynka ma dopiero miesiące na latanie samolotem jest jeszcze za wcześnie.